Dzisiaj będziemy otwierać Pokemony. Ja nie wiem, czy wy dobrze widzicie, zaczekajcie. O dobra, będę na razie tak trzymać. Takie o Pokemony. Ym, będzie taka fajna moneta. Charizard. Dobra, ym, to ja będę teraz sobie otworzę, tylko nie będę robić cięć. Dobra, to otwieram. O Jezus. O Jezus Maria. Mm. Otwieram. Tutaj takie o. Jedna saszeteczka tutaj leży. Dobra, rozwalam te pudełka, co mi tam. O, tutaj kod Q R, o nie, o nie, o nie, o nie, nie patrzymy. Mój. Ym, Eevee. Wow. Yy, I moneta Charizarda, o myky. O myky. Ale się podoba. Wow. Dobra, idź. Yy, to ja może otworzę pierwszy o taki o. Tylko nie wiem, czy jak to zrobić. Dobra, otworzę sobie i teraz na serio, uwierzcie mi, ja otwieram. Ja tu nic nie podmieniam. O, dobra, otwierane. Otwarte, teraz wyjmę tylko kod Q R, dobra. Patrzcie, wszystko jest, tu nic nie pod... O, kurde, będzie widać kod. Dobra, zniszczę to. No Jezus Maria, widzę cały czas kod Q R, dobra. Ym, to może powrócę do tamtego, co wcześniej robiłem. Zaczekajcie. Nie, nie wiem, że to się wydaje podejrzane, ale uwierzcie mi, że ja nic nie podmieniam. Dobra, niech będzie tak. Okej, tak może być, jest git. Uwaga. Przekładam raz, dwa, trzy i cztery. Uwaga, energia. O Jezus Maria, chyba tam coś jest. Dobra, coś takiego. Nie będę czytać tych nazw. O kurde, nie wiem czy... O Jezus Maria. Dobra, będę tak robić. Taka karta. O Jezus, coś tam się błyszczy. O Jezus Maria. Coś się błyszczy. Pokażę wam szybko, coś się błyszczy. Nie, jak się błyszczy. O Jezus Maria. Nie wierzę, dobra, to nie to. Dobra, takie karty. O, ja wiem, że to głupio wygląda. Okej. Okej, dobra, o Jezus Maria, błyszczy się, błyszczy się, błyszczy się. Trzy, cztery. O Jezus, jakiś fajny Pokémon. Nie wiem, co to jest. Zaraz pokażę wam cenę oczywiście. Yy, to ja muszę to tak, o. O.
Stój. Stoi. Dobra. Na razie się dobrze prezentuje, bo coś trafiłem. Ym, I na koniec, jeżeli powiem jeszcze te nazwy. Kurde. Dobra, użyję nożyczek. Ale będzie burdel na tym odcinku. O Jezus Maria. Dobra, otwier otwierone. Otwierone karty. Kurde, ja to muszę tak o, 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 żeby nie widzieć tego. Mm. Tak, ja lubię karty Pokemon. Słuchaj, ja się zachowuję jakoś... O Jezus Maria, nie, to już nieważne, co tam jest. Oj, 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 patrzcie, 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 otworzone. Tutaj kod Q R wyciągam, nie pokazuję, a nie będzie. O Jezus, ej, ja nie wiem, czy tam się coś błyszczyło, czy nie. Dobra, nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz ściskam to mocno. Ściskam to mocno. Jezus Maria, tam się coś błyszczy, nie? Ja to widzę. Ja, ja przepraszam, ale ja to już widzę chyba, że tam coś jest. O Jezus Maria. Czy to będzie kolejna rzecz? I nie, bo będą mu pisać, że to jest podrabiane. Ga? Nie, nie ma chyba, ale może jeszcze być. Holo! Juhu! Fajnie, jej! Super! O Jezus Maria! Mm, to już jest dobrze bardzo, więc ja się oczywiście cieszę. Yy, tak. Powiem te nazwy na końcu tych wszystkich Pokemonów trafię i tylko, że to trochę potrwa. <gasps> Mm. Dobra. Otworzone. Kod Q R, którego wam nie pokażę. Kiedyś może będę je korzystać. Nie wiem kiedy. Raz. Dwa. Trzy. I cztery. Uwaga, i teraz, ale dobra, wtedy się pomyliłem akurat, nie? Dobra, już nie wiem, ja już nie wiem, to chyba był ten. Uwaga. O. Taki typ. Takie autko. Takie coś. Takie coś. Takie coś. Takie coś. O. Mhm. Okej, uwaga, uwaga, i co będzie? Jezus Maria, nie, już dupa będzie. Co jest grane? Panie! Ja się nie zgadzam. Nie zgadzam się na to. Ej. Co jest grane? Jezus Maria. Kupa! Kurde, poślinam. Dobra, to przeczytam te nazwy.
Hi... Hi... Dobra, to Hinusan Salener. Merspeed. No i dwa Merspeedy, kurde. Ej, ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić, no. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Teraz powiem wam, że nie fajnie się czuję. Pa, pa!